Miejmy nadzieję, że wszystko idzie ku lepszemu. Za kogo wychodzi? Juan Miguel nie wie. Przypuszcza, że ojciec Anselmo jest o wszystkim poinformowany, choć o niczym mi nie wspomniał. Może ukrył to przede mną, tak jak ty ukrywasz wszystko, co wiesz o Mariciui. Mylisz się, jeśli sądzisz, że nie obchodzi mnie, za kogo wychodzi nasza córka. Jak możemy dowiedzieć się czegoś więcej? Tak bardzo pragnęłabym być na tym ślubie. Mariciu jest naszą córką i cierpiałabym, nie mogąc udzielić jej błogosławieństwa. Szkoda, że nie mogłyśmy rozmawiać z Leopardem. ale ta kobieta przekaże mu wiadomość. Jestem że ta kobieta... Oby tym razem nam się udało. Oby. Bo nie możemy już sobie pozwolić na błędy. Dlaczego masz taką minę? Przypomniałam sobie o odwiedzinach Patricia. Mnie też to martwi. Nogi się pode mną ugięły. Nie widziałam go, odkąd wyrzucili mnie z domu. Pomało nie padłam, kiedy powiedział, że podejrzewa, iż wiesz, gdzie jest Mariciuj, ale ukrywasz to przed Cecilią. Nie widziałam się z nim po tej rozmowie. Będziesz musiała spojrzeć mu w oczy, na pewno, ale nie wiem, co wtedy zrobię. Nareszcie. Oby ci się udało. Nie mam więcej pytań, ale obrona podtrzymuje tezę tak absurdalną, że nie powinna być w ogóle brana pod uwagę. W końcu staniemy się pośmiewiskiem, a winni jesteśmy szacunek prawu. To wszystko, panie sędzio. Czy obrońca chce przesłuchać świadka? Tak, panie sędzio. Proszę. Proszę. Jak się masz, Stefanio? Nie widuję cię od kilku dni. Zapomniałeś o mnie? Mam zbyt dużo na głowie. Rozprawa spędza ci sen z powiek. Prawdę mówiąc, tak. Dziwne, że nic mi nie wspomniałaś o Mariciuj. Pogadałaś z Adrianem? Tak, ale nie przekonałam go, żeby nie wyjeżdżał. Ani Purity. On mówi, że ma zobowiązania wobec firmy, dla której pracuje. Rozumiem to, ale cóż? Wie, co robi. Cierpi z powodu Purity. Tak mi powiedział. Coś ci pokażę. Pamiętasz tamtą sprawę? Znów o tym piszą. I o tej francusce zamieszanej w śmierć żony Juana Miguela. Piszą o niej bardzo źle. Czy wszystkie francuski to zołzy? Skądże? Znałam jedną i była dobrym człowiekiem. Pracowałam dla niej za młodu. Zabójczyni żony Juana Miguela tylko udawała francuskę, albo jest półfrancuską. Wysławiasz się ładniej niż kiedyś. Nie, Olgo. Jestem tak samo głupia jak dawniej, ale Omar trochę mnie uczył. A kiedy powiedziałam coś nie tak, poprawiał mnie. Potem się zniechęcił, bo zobaczył, że nic z tego, więc niewiele się nauczyłam. To tak jak Adrian. On też chciał Cię uczyć. No tak. Ale Jego od razu posłałaś precz. To dlatego, że moje życie nagle się odmieniło, ale Adrian był dla mnie naprawdę dobry. Z leopardem to inna sprawa. Miał w sobie tyle ciepła, ja zaś więcej chęci, by go słuchać. Dlaczego nazywają go leopardem? Potrzymaj. Pewnego razu natknął się na leoparda, który szykował się, by na niego skoczyć. Ale rozprawił się z nim raz dwa. A jeden z jego zębów zawiesił sobie na piersi. Okrutnie się bałam. Potem jednak zrozumiałam, że biedak nie miał w życiu szczęścia. Co go spotkało? Jakaś baba zmarnowała mu życie. Francuzka. A ty nie masz wyrzutów sumienia, że go opuściłaś? Mama. Wiesz coś o niej? Natknęłam się na nią przypadkiem Widziałaś ją? Rosja o ci nie powiedziała? Nie, żeby mnie nie niepokoić Powiedziała tylko, że Maricjuj wpadła na chwilę Zamieniły parę słów i wyszła Wiesz coś więcej? Wiem Co? Że wyjechała na dobre. Kto ci o tym powiedział? Ona. Tak, Mariciuj. Rozmawiałaś z nią? Kiedy wychodziła, zapytałam, co zamierza. Odpowiedziała, że znów wyjeżdża z Meksyku. Z kim i dokąd? Z pewnych powodów żałuję, że wystawiłam Leoparda. Jakich maliciuj? Chciał uczynić mnie swoją żoną. A także ze względu na dziecko. Mogło mieć ojca i dom. A ze względu na siebie? Skoro moja miłość do Juana Migala jest tak silna, że rzuciłam wszystko, to lepiej, że tak wyszło, nie sądzisz? Więc nie wrócisz do Leoparda? Nie powinnam. Unieszczęśliwiłaś go, jak ta francuska. To nie tak. Omar na pewno smuci się, że mnie stracił. Ale gdy o mnie zapomni, będzie szczęśliwy. Już raz zdołał się pozbierać. Kiedyś zakocha się w dziewczynie, która odwzajemnie jego uczucie. Bo leoparda można pokochać. Gdyby moje serce było wolne, sama bym go pokochała. Ale ono jest niewdzięczne i pozostaje wierne jednej miłości, choć nieszczęśliwej. Uważasz, że Mariciuj wyznałaby mi dokąd się udaje Powiedz lepiej, jak przebiega rozprawa Raz lepiej, raz gorzej Oskarżenie nie przyjmuje do wiadomości, że Blanka cierpi na rozdwojenie jaźni Bo to niewiarygodne Owszem, ale w końcu muszą uznać dowody z nadzieją czekam na zakończenie przesłuchania ojca Anselma. To, że jest ojciec osobą duchowną, gwarantuje wiarygodność tych zeznań. Nikt nie podważy słów człowieka oddanego Bogu i Kościołowi. Nie kłamie, Nie pozwala mi na to religia. Ponieważ oskarżyciele nie dopuścili, by opowiedział ojciec o swoich spotkaniach z oskarżoną, proszę, aby uczynił ojciec to teraz, gdyż będzie to świadectwo najwyższej wagi. Proszę zaczynać. Blanka Silva została mi przedstawiona przez Rosío, siostrę Juana Miguel San Romana jako guwernantka Maity, i jego córki. Nagle ta cicha i skromna dziewczyna powiedziała mi zabiłam ojcze. Zabiłam żonę Juana Miguela San Romana. Ponownie przyznała się do winy Proszę, by to odnotowano Proszę mówić dalej Zmieszałem się Ale Rosio wszystko mi wyjaśniła Powiedziała, że Blanka Silva dopuściła się czynu, do którego zmusiła ją istota silniejsza od niej Była poszukiwana Czemu ojciec nie wydał jej policji? Dlaczego? Maricuj odeszła na zawsze. Proszę, przepraszam, doktorze, ktoś do pana. Poproś go natychmiast. Obowiązywała mnie tajemnica spowiedzi. Teraz jestem z niej zwolniony, ponieważ wszystko wyszło na jaw. Chcę też, by zapadł sprawiedliwy wyrok.